Siemano, pytaliście o przepis na naleśniki. Jak chcecie być dziki, to jedzcie naleśniki, czy jakoś tak. Przyszedł do mnie Damianek, a żeby był grzeczny i ładnie rośnie, to zrobimy, żeby był jeszcze bardziej okrąglutki. I przy okazji pokażę Wam przepis na naleśniki, co będziemy potrzebowali może na początku. Oczywiście jajeczka. Ja już szybciej, żeby tutaj nie przedłużać, rozbiłem białka, oddzielamy. Do tego dodajemy całe jajka. Tutaj jest dwieście mililitrów białek i jest, są trzy całe jajka, bo to jest pod makro posiłku Damiana, czyli pięćdziesiąt pięć gramów białka, sto gramów węglowodanów będzie i do tego, e, także te jajeczka chowamy i do tego będzie piętnaście gramów tłuszczu, czyli trzy jajka. Tam troszeczkę więcej wychodzi, ale to nie ma znaczenia, jest na masie. <clears throat> Kolejna rzecz, białko. Oczywiście, żeby troszeczkę podbić, ale to damy sobie jako polewę, żeby fajnie wyglądało i tak dalej. Ale y, dużo osób pokazuje i mówicie, i wiecie, widzicie na pewno w przepisach, że musi być białko firmy takiej i takiej. Nie musi. Możecie dać sobie jakie białko chcecie. Ja mam takie, mam Optimuma, to jest mieszanka W P C K z W P I. Jest poza tym mega smaczna, dla mnie smakuje, myślę, że dla Damiana też posmakuje. Także jak chcecie, to możecie używać takiego białka, jeżeli smakuje Wam, nie wiem, inny smak, bo tutaj jest double milk chocolate. Jak smakuje Wam, nie wiem, słony karmel, cokolwiek z innej firmy też wyjdą. Także jak ktoś Wam pieprzy w przepisie, że musi być taka firma białka, bo to tak brzmi czasami, że białko tej firmy. Nie, nie musi. Kolejna rzecz, truskawki, bo to są naleśniki tak naprawdę, lepsze buzy z truskawkami. Oczywiście możecie tutaj też dodać jaki chcecie owoc, tylko musicie go sobie wliczyć. <clears throat> Tylko nie dawałbym e, oczywiście jakichś takich grubszych, że tak to nazwę, owoców, no chyba że je mocno pociachacie, typu jabłko i tak dalej. No jak je mocno pociachacie, to może wyjść. No i oczywiście e, jeszcze słodziki, co za chwilkę będzie e, użyte. To nawiasem Oura Ring, nie, jeszcze się nie zaręczyłem i tak dalej, nie zamierzam, e, żeby nie było, e, ale e, o Oura Ringu nagramy kiedy indziej, tak? E, co jeszcze będzie potrzebne? Na pewno tutaj, popatrzcie, ktoś mi chyba ukradł, nie, jest kakao. Dlaczego kakao? E, po prostu smak, fajny czekoladka, a że białko używamy. Możecie białko sobie dodać i po prostu zrobić te naleśniki takie typowo białkowe, ale ja wolę sobie zrobić polewę. To fajniej wygląda, fajnie smakuje, a wiadomo też na masie, jak jesteśmy na masie, to są takie, wiecie, małe triki. Oczywiście to mogą być też naleśniki na redukcję, bo mówię, tutaj jest pięćdziesiąt pięć gramów białka, sto gramów węglowodanów, piętnaście gramów tłuszczu, a one i wyjdą przy czterdziestu gramów białka, dziesięciu gramach tłuszczu i do tego <clears throat> czterdziestu gramów węglowodanów. Spokojnie wychodzą, bo robiłem, próbowałem i też wychodzą spoko. A, i specjalnie dla Was kupiłem nową patelnię, także Musi być dużo wyświetleń, żeby ta patelnia się zwróciła. Bo... Nie, ale jest spoko, naprawdę. Także widzicie, białeczko, niezależnie jakiej firmy, <clears throat> jakie wam smakuje, jaki smak wam smak, smak wam smakuje, co lubicie. I do tego, tak jak wam te wszystkie produkty. A, i oczywiście mąka. E, ja tutaj podam oczywiście e, <clears throat> makrosy i takie składniki, jakich użyłbym u Damiana, ale e, jak sobie podpasujecie pod makro, możecie na przykład na fitatu wklepać i sobie po prostu wybrać, ile to tam będzie tych węglowodanów i tak dalej. E, możecie dać oczywiście wtedy, jak macie inną rozpiskę, to mniej białka, tylko starajcie się, żeby wtedy dać troszeczkę więcej białek jaj albo wody. W ogóle e, będziemy zaraz jeszcze sobie gadać, podczas gdy one będą się smażyły, to wam podam takie właśnie małe tipy, jak to na masie fajniej przejadać e, niektóre rzeczy. Myślę, że to też będzie ciekawe, bo przy, na pewno przyda się e, dla niektórych. W ogóle fajny ketchup, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, z Heinza. No i jest oczywiście standardowy z Kotlina, też o mniejszej zawartości cukru i węglowodanów. Z Kotlina ma mniej cukrów i węglowodanów. Także słodziki rozpuszczamy. Truskawki wsypujemy do naszych jajeczek. Dobra. Jeszcze chwilę. Wyłazić. Dobra. Ok. Żeby nie było, nie było, rozbiłem. Od razu możemy namoczyć, żeby się nam nie skleiło. Potem ciężej odmyć. Słodziki. Bardzo proste. Dalej. Kakao. Tutaj ja już dawałem je tyle razy, że po prostu wiem, ile to jest mniej więcej trzy gramy, także i trzy gramy w zupełności wystarczają. Jak mi ktoś mówi, że sypie piętnaście gramów kakao, no to spoko. Widocznie lubi bardzo czekoladowe, dla mnie trzy to jest maks. I okej, teraz mąka. Jeżeli ktoś ma problemy z trawieniem yy, i fajnie i naprawdę chce nabić sobie węgle, mąka ryżowa. Tutaj macie osiemdziesiąt jeden przecinek dwa gramy węgli na sto gramów. Ale że jesteśmy na masie, Damian z tego co wiem nie ma żadnych problemów, to mamy, możecie też tak dać, jak nie macie problemów, sobie, coś się ubrudziłem, yy, mąkę po prostu zwykłą tortową. A że wiem, że Damian jest yy, tak samo yy, uparty jak ja co do diety, że tak to nazwę, to też musi być wszystko ładnie policzone, bo inaczej się zdenerwuje co do makro. A musi mu smakować też i musi być liczony. Mimo że jest na masie, to muszę wam powiedzieć, że niewiele osób tak dokładnie trzyma się diety jak on. Mimo że wiadomo, nasza dieta nie jest, jak widzicie, kurczak z ryżem i tak dalej, ale dzięki temu właśnie łatwiej się jest trzymać. Ok. Dobra, troszeczkę za dużo, za chwilkę to wybierzemy.
O, idealnie, sto dziewięć gramów. Także sto dziewięć gramów, jak widzicie, mąki i to nam daje sto gramów węglowodanów. W truskawek było sto pięćdziesiąt gramów. E, I kakao troszeczkę, czyli dobicie, mamy wszystko. E, nie wiem, czy liczycie, ja nie liczę z białka, węgli i tak dalej, więc Damian też chyba nie liczy, bez przesady. No i mikserek w dłoń. Tutaj nie potrzebujecie żadnych cudów na kiju typu guma ksantanowa i tak dalej, także po prostu sobie miksujemy. Jak zwykle podam wam tip, żeby nie uwalić całej kuchni. Zgadnijcie, skąd to wiem. No bo uwaliłem całą kuchnię. No i mamy sobie pomieszane. To na razie nie jest nam potrzebne. I odpalamy. Dobra. Ok. I tak jak mówię, teraz będziemy sobie rozmawiać. Bardzo prosty przepis. Także będziemy mieli chwilkę, żeby pogadać, jak zrobić te naleśniki bardziej na redukcję, na masę i tak dalej. Także ja zrobię takie troszkę grubaszki, ale żeby były cztery. Po prostu rozlewamy i czekamy sobie. Tutaj jeszcze co bym radził, weźcie sobie łychę i zawsze na ściankach, czy chcecie, czy nie chcecie, za każdym razem troszeczkę się zbierze, można nalać wody, wtedy e, troszkę się to e, mniej będzie kleiło, ale trochę na ściankach się zbierze zawsze tej mąki. No nie chcemy tracić cennych węglowodanów, więc sobie no tak. I za każdym razem jak e, będziemy przelewać, to można sobie rozmieszać i bardzo proste. Dobra, e, polewę zrobimy później. Później, jak zrobimy parę naleśników. Ok. Mm. Parę tipów co do przejadania na masie. Na masie jemy oczami. Przede wszystkim. Co nie znaczy, że mamy jeść oczywiście to, co wygląda tak mega pysznie, ale e, a wiecie, co wygląda najbardziej, najpyszniej, że tak to nazwę? Wiadomo, fast foody i tak dalej. Raz na jakiś czas oczywiście możemy sobie na wszystko pozwolić, nie, nie bądźmy aż tak skrajni, szczególnie, że no nie każdy, nie każdy ma taką mentalność jak Damian bądź ja, ale E, ja też zresztą teraz w okresie redukcyjnym mam ten jeden taki posiłek na jakiś czas troszeczkę off, że tak to nazwę, mimo że nie liczę go off, bo jest za każdym razem w diecie, w ten sam dzień, w ten samym, w tej samej porze i tak dalej. Ale za każdym razem jak widzimy, że coś jest ładne, łatwiej nam to zjeść, bo fajnie nam się też to w, wbija, że tak to nazwę, w oczy. No jeżeli chcecie też łatwiej przejeść, to na pewno te naleśniki powinny być takie bardziej plackowate. Jeżeli zrobicie je troszkę chudsze, no to wiadomo, że będzie je wtedy łatwiej zjeść. No i też prostota wykonania tych naleśników to jest dosłownie, wiecie, ile? pięć minut, dziesięć minut roboty, no oprócz usmażenia, bo to wiadomo. Ale samo przygotowanie możecie sobie wszystkie produkty przygotować wcześniej, dzień wcześniej i już robić. E, oczywiście, tak jak mówię, ketchup, tylko że co zauważyłem często, jak <laughs> rozpisuję komuś, że może tego ketchupu dać, to widzę, że dosłownie go leje litrami. Słuchajcie, to, że ketchup ma mniej kalorii, to nie znaczy, że możecie go walić e, po pół, <laughs> pół opakowania na ten, na jeden posiłek, także spokojnie, troszeczkę sobie dajcie. E, tak samo musztarda jest spoko, też ma mało tak naprawdę e, kalorii, ale też dajcie jej troszeczkę z głową. No, e, nie bójcie się owoców. Kolejna rzecz, e, owoce na masie są spoko. Mm, wiele osób uważa, że tam wiadomo, odnawiają glikogen bardziej wątrobowy i tak dalej, ale pff, zobaczcie sobie w ilu tak naprawdę procentach. Także z takich ciekawych rzeczy, no i oczywiście takie dodatki jak kakao też potrafią sprawić, że rzecz jest, że masa staje się troszeczkę <laughs> łatwiejsza. Zauważyłem co do słodzików, napoi zero i tak dalej. Tutaj troszeczkę powinniśmy uważać, bo niektórzy w pewnym momencie tracą po prostu apetyt, nie wiem czemu, i traci się, trawienie robi się gorsze. Także z głową, jeżeli ktoś pije puszkę dziennie, no to spoko, jeżeli cztery litry, no to już trochę nie bardzo. No i popatrzcie, tutaj sobie bierzemy i staramy się, żeby on nam się nie zepsuł. Podnosimy hopa i przekładamy. Chcemy go w miarę równo, więc damy go sobie tak. No i mówię, patelnia do naleśników jest super. Także dużo wyświetleń, dużo wyświetleń. A, pójdę po coś w międzyczasie. Czekajcie, przepraszam Ciebie. Dziękuję bardzo. Najśmieszniejsza.
Najśmieszniejsza rzecz na świecie, biegający koks. No to jest mały, zrobię, przepraszam wam, was, ale mam małą przerwę. Co do małą sobie reklamę zrobię, są koszulki już Dejwik Team. Podobno bardzo fajny materiał, zresztą znaczy podobno, nosiłem sam, więc jest bardzo fajny materiał. E, tutaj jest napisane Don't give up, z tyłu nie ma nic. E, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to po prostu kontakt na Instagramie D E I W I K K K albo na prywatnym koncie u mnie na Facebooku. Także śmiało walcie, Dawid Czechowicz. E, taka e, szara, e, czarno-biała, bardzo seksowna, e, bardzo seksowne zdjęcie profilowe. Bez brody, bez brody. Także jakbyście nie poznali. No i patrzcie, ja sobie kładę najpierw go tutaj. Przekładam go tak. I tutaj w momencie, gdy on jest jeszcze gorący, daję sobie kolejny na... A, troszeczkę pomieszajmy. I daję sobie kolejny na patelnię. I tutaj zobaczcie, że drugi raz nie psikałem. Czyli nie dodaję niepotrzebnych kalorii. Oczywiście, że to już jest troszeczkę <laughs> taka przesada, ale nie dodaję niepotrzebnych kalorii z oli oli, co na redukcji, no wiadomo, ma znaczenie. I myślę, że co drugi, co dwa naleśniki wtedy sobie psikamy i znowu, bo też nie chcemy, żeby to się przykleiło, bo czy prędzej, czy później zepsuje nam patelnię, nawet jeżeli jest teflonowa. A, co do patelni, e, dużo osób mówiło, no już takiej, jak taką spalę, to już po prostu muszę mieć talent. Ale no muszę, musiałbym się postarać. No, a że ja jestem takim troszeczkę pedantem co do kuchni, to nie podam przecież dla kolegi naleśnika brzydko wyglądającego. Zwijamy go w roleczkę i o, mamy pięknego pierwszego pacjenta z naszej e, kliniki naleśnikowej. Dobra, te białko już... Nie, nie mogę odstawić, przepraszam. Niby, że reklama. Ale tak serio to zrobimy teraz, po prostu je nasypiemy. I ja tak jak mówię, już pamiętam ile ma być, bo zresztą podobny posiłek jem na śniadanie, gdzie Damian teraz je dużo więcej ode mnie, znaczy nie dużo więcej, je po prostu więcej ode mnie. Yy. Ile jesz teraz węgli?
osiemset dwadzieścia.
No to sto dwadzieścia gramów węgli więcej ode mnie ma. Yy, białko na podobnym na razie poziomie, ale będziemy stopniowo zmniejszać jeszcze. Yy, na jakiś okres, a potem znowu wrócimy i tak będziemy się bawić. Pamiętajcie, kulturystyka czy ogólnie y, sporty sylwetkowe dwadzieścia jeden gram. E, sporty sylwetkowe e, mają to do siebie. Tak nawiasem, jak wam się sypnie zamiast stu dziewięciu sto dziesięć, no to nie bądźcie mną, czy Damianem, czyli świrami. E, dobra, to posprzątam później. Tylko po prostu <laughs> zostawcie już, to nie wyciągajcie tak, no ale mi się sypnęło tam sto dwadzieścia pięć chyba, no to już bez przesady. Także, no i naleśniki mówię, bardzo szybko się robi, to jest ich duży plus. I bardzo fajną rzeczą jest to, że można je zawsze wziąć ze sobą. A ty tu je tak prosto dajesz, a zaraz jak mi pierdzielnie na pół kuchni, to dopiero będzie fail compilation naleśników. No, bardzo fajną rzeczą jest to, że można je wziąć do pracy. Jeżeli ktoś, wiadomo, ma pracę manualną, no to może sobie naleśnika wziąć i coś tam robić. Jeżeli ktoś pracuje przy biurze, no to to jest bardzo fajna opcja. Za każdym razem jak my robimy jakiś wyjazd, to Damian bierze sobie placki, też łatwiej mu jeść jak prowadzi, czy gdzieś, gdzieś jedziemy, to mi tak samo jest łatwiej jeść. E, ogólnie są fajne, no bo mówię, są lżejsze o wiele niż placki, bo placki typowe są grube i nimi ciamkasz, ciamkasz i tak naprawdę się zapykasz. Naleśniki przechodzą dosłownie. E, I fajna faza, bo jeżeli masz powiedzmy cały talerz, tak, to jemy też oczami, tak? Jeżeli jesteśmy na redukcji, mamy cztery rzeczy zamiast jednej rzeczy. Kolejny tip. Mamy parę rzeczy, łatwiej nam się najeść. No i na redukcji wiadomo, no niestety z paru rzeczy musimy zrezygnować albo możemy zrezygnować. Zobaczcie, na przykład zamiast tych dwudziestu jeden gramów białka, dwadzieścia jeden musi być dwadzieścia jeden i musi być białko tej firmy. No ale tak już serio mówiąc, z paru rzeczy na przykład możemy zrezygnować z tych dwudziestu gramów białka i dać sobie więcej białek. Przez to będą bardziej puszyste, znaczy więcej ich po prostu wyjdzie. No i tak jak mówię, im mniejsze zrobimy, tym więcej ich wyjdzie. Teraz zrobimy takiego chudego, dwa chude. Chude jak Dave na scenie w tym roku. <laughs> To było ciekawe doświadczenie. A nie jadłem naleśników, to temu chudy wyszedłem. Chcecie być dziki, jedzcie naleśniki. O, i ładnie zwijamy. Jezus, jak pięknie idzie. Widać, że na wizji, bo normalnie to... Chociaż nie, widzieliście, jak wrzucałem na story, to naprawdę były ładne te naleśniczki. Dobra, to leżało, także nie będę ci tym robił e, polewy. Zaraz wezmę nową. I co do polewy, słuchajcie. E, jest taki mit, chodzi, że białko z jakiejś tam, tem-, w jakiejś tam temperaturze się nie nadaje. Oczywiście jest to mit. Jeżeli się je rozpuści z wodą, Bo w każdej temperaturze tak naprawdę tam Norbert Phoenix wrzucał badania, niejednokrotnie o tym mówił, że wcale tak nie jest. Także można śmiało sobie białko rozrobić nawet z ciepłą wodą. Yy, tylko że weźcie pod uwagę, że jeżeli robicie to z izolatem, to nie trzeba tak dużo wody, bo się zrobi Wam po prostu wodniste. Zależy oczywiście od rozpuszczalności białka. Są białka, które się bardziej rozpuszczają na ręku, albo mniej, tak? Lepiej gorzej. No, jeżeli jeszcze taka mała rzecz, którą zauważyłem, jeżeli chcecie łatwiej przejadać posiłki czy jedzenie ogólnie, to nie pijcie z posiłkiem. Postarajcie się zrobić taką przerwę z dwudziestu minut, żeby to się wszystko fajnie zaczęło trawić i potem dopiero sobie wypijcie. Z posiłkiem po prostu staramy się nie pić. Nie będzie fejla? Ha! Widzicie, i teraz wyszedł taki chudziutki. Chudziutki.
Jak ja.
Tak, jak Damian. Jak Damian. W ogóle niedługo zaczynamy z Damianem minikata. Znaczy niedługo, no za jakieś trzy tygodnie pewnie powolutku zaczniemy, żeby na swoje wielkie święto był piękny. I także powolutku tam zaczniemy sobie za trzy tygodnie. Okres masowy już u niego trwa bardzo długo, <laughs> ponad pół roku, także już czas odpocząć. Byśmy ogólnie zaczęli już teraz pewnie, bo już wiadomo, jest zapchany, zmęczony jedzeniem. Ale to się może przełożyć, no bo utrzymanie wagi też jest ważne. Nie zawsze, nie zawsze trzeba, czasami trzeba dojść do jakiejś wagi, utrzymać ją, troszeczkę zrzucić, znowu w górę i tak, wiecie, oczywiście to ja pokazuję tak, no to bardziej będzie tak wyglądało. No ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Czasami minikaty też są bardzo potrzebne. Nie u każdego też minikaty się sprawdzają, u niektórych warto zrobić dłuższy okres i potem normalną redukcję, a u niektórych po prostu minikat, tak? Zależy też, jakie mamy aspiracje, jakie mamy cele. Jeżeli jesteś osobą początkującą i ważysz tyle co większy e, jamnik, no to sorry, e, minikaty nie dla ciebie, tak? Najpierw coś zbuduj. Hehe, to będzie nieudacznik taki życiowy, ten naleśnik. Chyba. No, będzie śmieszny, będzie wyglądał jak jakiś renifer. Ale zaraz coś spróbujemy wymyślić. No chyba już nie wymyślimy. Troszeczkę za mało nam tu wyszło. Ale też będzie fajnie wyglądał. Zobaczycie. O, będzie też, zobaczycie, jak co zrobić, jak się takie coś nam przytrafi. I widzicie, jak u nas y, nie ma, nawet jak jest mały fail na wizji, to nie ma żadnego cięcia. Show must go on.
True.
True bodybuilding kropka com. Właśnie, zapraszamy na forum. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wiedzą, zdobywaniem wiedzy. Yy, Zobaczeń, zobaczeniem, poczytaniem sobie, jak to y, przygotowują się do zawodów y, zawodnicy z Teamu True Bodybuilding, z jak wygląda redukcja, zmiana suplementacji, diety, wszystkiego, wszystkiego. Standardowo zapraszamy na forum. No i wyszedł taki mały fail. Albo nie wiem, jakaś wróżba andrzejkowa. Co ty tu widzisz? Widzę smoka. Czy coś tam. Nie wiem, widzę psa, który się brzydko rymuje. Nieważne. Dobra, to jest ostatni nasz naleśnik. E, dobra, parę tipów było. I też próbujcie dobierać takie produkty, które dla Was leżą. Nie takie produkty, które usłyszycie, że trzeba jeść, tak? Nie, no, czasami nawet troszeczkę tego syfu, że tak to nazwę fajnie, żeby wpadło, typu pieczywo tostowe, czy e, płatki śniadaniowe, e, po treningu oczywiście. Myślę, że to będzie dobry, dobre, e, dobre wyjście. Dżem też będzie fajną opcją. Oczywiście nie mówię, żebyście walili kilogramami tego, no ale powiedzmy dziesięć procent do posiłku czy piętnaście procent może być bardzo fajnym wyborem, żeby też odciążyć. Ok. Patrzcie, wyszedł nam taki mały fail, ale zobaczcie, to jest tak jak z kulturystyką. Niby on jest taki brzydki, prawda? Zaraz mi poparzy łapy, ale co tam? Ale jak go się złoży, to już nie jest taki okropny. Widzicie, i tak jak z kulturystyką. Na początku jesteśmy bardzo brzydcy, ale jak coś się złoży, to może coś z tego wyjdzie. No i wyszło nawet nieźle. Ostatni będzie najchudszy. I teraz trzeba ostrożnie. Nie temu, żeby rozlać czy coś. Właściwie nie rozlać. Ale jak dasz za dużo wody, to wyjdzie guzik nie polewa. Tylko tak jak wspominałem. Jest jeszcze troszeczkę za mało wody. Także musicie, jeżeli macie białko z Optimuma, to musicie być bardzo ostrożni. Już widzę, że troszeczkę za dużo, więc warto odlać. I sobie mieszamy. Jeszcze jednak się myliłem, ale chcę to zrobić naprawdę, żebyście widzieli co i jak. Zaraz mi się przedramię spompuje, jutro nie będę pleców robił. Ale czego się nie robi dla lajków? No. Dobra.
No i tak nawiasem zapraszam Was też na Instagram Damiana, bo też się wziął do roboty, prowadzi go bardziej aktywnie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak u niego wyglądają posiłki, treningi, bo treningi też czasami wrzuca. W ogóle mała niespodzianka niedługo, ale to na kanale zobaczycie. Znaczy niespodzianka. Po prostu materiał fajny. No i sobie tak powolutku polewamy. Nie mogę przedłużać, bo widzę, że Damian mnie zaraz zje już. Jest głodny, na masie chłopak biedny. Cierpi mi tu. Mało jedzenia ma. Trzeba będzie dołożyć. No i różnicą jest taka też e, różnica u nas, że e, rok temu, e, czy dwa lata temu robiliśmy takie trochę bardziej... E, dobra, dwa gramy białka, to nic się nie stanie. Może urośnie nadal. E, robiliśmy o wiele większe e, różnice w dzień nietreningowy e, i przez to właśnie przejadanie było cięższe, bo w dzień treningowy musiałeś najeść tyle kalorii, a potem w dzień nietreningowy miałeś nisko. Są tego plusy i minusy, bo budujesz trochę czystą masę, no ale już na pewnym etapie, tak jak z pewnymi suplementami, trzeba troszeczkę częściej. Pokazujemy efekt końcowy. Myślę, że bardzo fajnie wyglądało. No i dzięki bardzo, jakiś biceps troszeczkę i trzymajcie się.